Wygląda na to, że Haditaghi dopiął swego. Mroczek skapitulował i oddaje Pogoń w ręce diabła. Pogoń Szczecin lada dzień po raz kolejny zmieni właściciela. Jak informuje Daniel Trzepacz, portowcy trafią w ręce kanadyjskiego biznesmena Alexa Haditaghiego. O tym, że Haditaghi chce zainwestować w szczeciński klub, po raz pierwszy poinformowano w grudniu. Biznesmen osobiście negocjował z Jarosławem Mroczkiem. Transakcja nie doszła jednak do skutku, bo zablokowali ją wierzyciele klubu. Nie wierzyli w plan Haditaghiego i to, że spłaci on wszystkie zaległości. Finalnie Pogoń została sprzedana Nilo Efforiemu. Okazało się jednak, że Brazylijczyk nie ma pieniędzy na zapłacenie za udziały wcześniejszemu prezesowi klubu Jarosławowi Mroczkowi. Effori zapowiedział sprowadzenie do Szczecina inwestora. W środę okazało się, że tym jest Haditaghi, który znów złożył ofertę kupna klubu. Czasu zostało niewiele, bo piłkarze do piątku muszą otrzymać przynajmniej część zaległego wynagrodzenia. W przeciwnym razie mogliby rozwiązać kontrakty z winy klubu. Jak informował Daniel Trzepacz, w czwartek w Warszawie od samego rana trwały rozmowy i wymiana dokumentów. W stolicy pojawili się nie tylko Effori i Haditaghi, ale także Mroczek. Według dziennikarza Pogon Sportnet wszystkie strony doszły do porozumienia. Wkrótce to właśnie Haditaghi zostanie przedstawiony jako nowy właściciel Pogoni.